Bóg daje nam właśnie ten czas, czas zastanowienia się, czas przemiany naszego życia. Chce, byśmy przyjrzeli się naszemu życiu. Bracia i siostry, ten czas Wielkiego Postu, ta trzecia niedziela, to jest ten dobry czas, żeby postawić sobie pytanie, co jest w moim życiu najważniejsze? Czy w swoim życiu kieruję się Bożym prawem, Bożym przykazaniem? Czy praktykuję codzienną modlitwę i czy szukam tej pomocy Bożej w modlitwie, w Eucharystii, w sakramencie pokuty do tej wewnętrznej przemiany swojego życia? Sami nie damy rady. Będziemy upadać i to coraz niżej. Potrzeba nam Bożej łaski. Potrzeba nam, abyśmy zaufali Panu Bogu, zawierzyli i pozwolili się Mu prowadzić. Tak jak rodzina błogosławionych Ulmów całkowicie i bez reszty zaufała, zawierzyła Panu Bogu. Można by powiedzieć, że wbrew jakiemukolwiek rozsądkowi, a jednak pozwolili się prowadzić i pomagali innym, narażając siebie, narażając swoje życie, ale nie zrezygnowali z tego, by ratować czyjeś życie. I dzisiaj właśnie w przededniu rocznicy śmierci tej całej rodziny gromadzimy się w naszym parafialnym kościele, by odbyć rodzinną drogę krzyżową. Serdecznie Was witam. Widzę, że są tutaj także nie tylko nasi parafianie, ale spoza parafii nowe twarze. To tak bardzo ważne jest, żebyśmy na drodze naszego życia mieli przewodników. Młodzież bardzo często wzoruje się na jakichś tam youtuberach, wzorują się na jakichś tam gwiazdach, gwiazdeczkach. My wzorujmy się na świętych, na tych, którzy przeszli drogę swojego życia, zaufali Panu Bogu i Pan Bóg doprowadził ich do celu, do wiecznego szczęścia, do zbawienia. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy rodzina jest tak bardzo deprecjonowana, kiedy próbuje się rozbić rodzinę, jedność rodziny, kiedy próbuje się w ogóle zaprzeczyć podstawowym wartościom, tak bardzo ważne jest to, byśmy wzorowali się na tych, którzy w Bogu mieli najwyższą wartość. I widzimy, że to się opłaca, że Bóg temu, kto mu zaufa, zawierzy, w sposób szczególny błogosławi. I nawet kiedy przychodzą niewyobrażalne trudności, Bóg przeprowadzi człowieka przez nie. Tylko trzeba Panu Bogu zaufać.
Stracili życie, ale zyskali nowe życie. Życie błogosławionych, życie świętych. I dlatego idąc dzisiaj drogą krzyżową, rodzinną drogą krzyżową, rozważając w gronie tej małej grupki, w gronie rodziny, stację drogi krzyżowej, przemyślmy nasze życie. Przemyślmy to, co dla nas naprawdę jest ważne i zaufajmy Panu Bogu. On nas poprowadzi. Tak jak GPS będzie nas prowadził po tej drodze krzyżowej te 13 kilometrów, tak Pan Bóg przeprowadzi nas przez nasze życie i osiągniemy cel, szczęście wieczne. I o to pragniemy się modlić dla Was, dla całej naszej parafii, dla wszystkich uczestników tej rodzinnej drogi krzyżowej, byśmy jak najlepiej wykorzystali czas Wielkiego Postu na tą wewnętrzną przemianę. I o to modlimy się w czasie tej mszy świętej.